Cześć widzowie.
Cześć, cześć. Dzisiaj mamy nowe autka z promocji Shell Ferrari. Dzisiaj robimy unboxing nowych zabaweczek, a obiecujemy, że w najbliższej przyszłości zrobimy filmik, jak te cudeńka jeżdżą. Najpierw pokażę Wam z bliska kartonik od sześciu lat, także nikomu nie mówcie, bo Marcel ma pięć. Tu mamy informację o tym, że autko jest sterowane z komóreczki. Tutaj jest też pokazane, że jest apka, na której można się ścigać tymi modelami po zeskanowaniu kodu. I z tyłu widzimy całą kolekcję Ferrari. Żeby dostać takie autko, trzeba uzbierać pięć naklejek na stacji Shell i dopłacić pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć lub pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w zależności od tego, czy posiadamy kartę stacji Shell. Dobra, tu jeszcze widzimy, że mm, tradycyjnie autko jest wykonane w Chinach. A tu ciekawostka. Do trzeciego roku dzieciom nie wolno się tym bawić, a zalecane jest powyżej szóstego roku życia, więc dzieci między trzecim a szóstym rokiem życia są tutaj zdyskryminowane na tym opakowaniu. Nie wiadomo, czy mogą się bawić, czy nie mogą. Ok, tutaj y, kartoniki były zabezpieczone, ale już tu sobie naciąłem nożykiem, więc Marcel otwiera swojego dwieście dziewięćdziesiąt sześć G T B, a ja wybrałem Bolida. Tutaj taśmę z boku rozciąłem i tutaj otwieramy. Dawaj tam palucha i, i, i otwieraj.
Ugh. Co ten paluch tam
<laughs>
się...
Pomóc ci?
Ugh. Co ty robisz, paluchku ty tam?
Pokaż. Zobaczcie, co mamy w środku. Tu mamy jakąś małą ulotkę odnośnie, zdaje się, sterowania, Bluetooth, coś tam, coś tam.
Ileś mamy ulotek?
Tutaj widzimy, jak się... Ty, a ty już od razu za auto, nie?
Po co jak to się robi wszystko?
Dobra, powolutku, powolutku. Tu mamy jakąś bardziej obszerną instrukcję. Gdybyśmy z czymś nie umieli sobie poradzić, to zapewne do niej wrócimy, ale na ten moment myślę, że jest niepotrzebna. Przejdźmy do samochodów.
Ja już mam jeden wyciągnięty.
Już masz wyjęty? Ja też mam swój wyjęty. Zobaczcie, bolid jak prawdziwy.
Wygląda z bliska bardzo ładnie. Jest naprawdę fajnie wykonany, chyba metalowy.
A mój?
Twój na pewno jest metalowy.
No na pewno metal.
Zobaczcie, bolid jest wykonany super szczegółowo. Wszystkie loga sponsorskie, wszystko tutaj znajdziecie. Nawet Pirelli, który robi oponki dla Formuły jeden. I co jeszcze jest w zestawie? Kabelek!
Ja też mam.
Też masz kabelek. <laughs> Taki króciutki kabelek do ładowania autka. Nie ma oczywiście kostki, więc trzeba podpiąć do własnej. A ja właśnie się zastanawiam, gdzie tutaj się wpina ten kabel.
Ja też.
Marcel, widzisz gdzieś tam, gdzie się, gdzie się wpina, żeby naładować? Gdzie, gdzie? Ale nie wciskaj, tylko pokaż.
Nie, nie wiem, chyba tu. Ale do...
Tam się przesuwa. A, dobra, już wiem. No, Marcel wybrał całkiem fajną furkę, muszę powiedzieć. Ładna, co?
No ładnie.
Mhm. Dobra, oczywiście było to w instrukcji. Ym, można tutaj, operatorko mamusiu. Zobaczcie, tutaj się przekręca taki plasticzek. Było to w instrukcji. Widziałem, że coś takiego jest, ale nie skumałem. Teraz mi Marcel pokazał, że to chyba o to chodzi. I tutaj się ładuje autko. Później się to zabezpiecza z powrotem. Też masz takie, prawda?
To?
Pokaż. Ale nie, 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 nie tak, kochany, nie tak, nie tak, nie tak. Zobacz. To się przesuwa w tą stronę. Marcelek chciał to podważyć, ale, ale to wystarczy przesunąć, tak? W ten sposób. Widzisz? Dobra, jeszcze z poprzedniej promki z B M W wiem, że tutaj się ustawia i można regulować. Jeżeli autko będzie delikatnie odbijać w którąś stronę, tutaj można sobie poprawić i to wyrównać. U mnie też to jest, tylko z racji tego, że bolid jest z przodu bardzo wąski, to tak delikatnie to widać. Zobaczcie, widzicie, tu jest takie duże kółeczko, tu jest takie małe, tym można regulować. W poprzedniej serii w B M K był też problem ze skręcaniem. Wiele osób nam pisało, że autko nie skręca albo słabo skręca. My też mieliśmy taki problem i można je było bardzo łatwo rozebrać i coś tutaj podłożyć, tak żeby się tam wszystko docisnęło i wtedy chodziło idealnie, więc taka, taki malutki tuning, taka prosta naprawa zdawała egzamin. Mam nadzieję, że w nowej serii już czegoś takiego nie będzie.
Tak wyglądają z bliska nasze autka. Ustawiłem je jeden obok drugiego, żebyście mieli porównanie, jak, jak one tutaj wyglądają w porównaniu ze sobą. Zobaczcie, bolid jest wyraźnie dłuższy, czyli te, te rozmiary pewnie są proporcjonalne do rzeczywistych. Jest też smuklejszy i lżejszy. Słuchajcie, kochani, my powolutku kończymy. Obiecujemy, że na pewno będzie filmik, jak tymi autkami się bawimy, ale musicie jeszcze na to kilka dni poczekać. A tymczasem...
Papa widzowie.
<laughs> Jakie smutne dziecko. Marcel, uśmiechnij się. Będziemy się bawić autkami. No co ty, taki poważny. Dobra, papa, kończymy na dzisiaj. Do zobaczenia, hej. <laughs>